Sponsorem programu był Mlekpol. Producent mleka Łaciate Junior.
Poniosło cię? Wcale nie. Spędzaj wakacje po swojemu. Teraz dostaniesz bon wakacyjny o wartości pięciuset złotych na zakupy w biurze podróży fly kropka p l. Wystarczy, że weźmiesz pożyczkę w Vivusie. Dla stałych klientów nawet siedem i pół tysiąca złotych. Vivus kropka p l. Żyj po swojemu.
W pracy modelki najważniejsza jest...
Dobra linia?
Jasne. Dlatego używamy profesjonalnej linii Skrzypowita Pro z unikalnym systemem Baikapil, który chroni włosy przed wypadaniem i stymuluje ich wzrost.
Krok pierwszy to szampon, dzięki któremu włosy są takie mocne i gęste.
Krok drugi to serum, które zmniejsza ich wypadanie aż o sześćdziesiąt procent.
Skrzypowita Pro to kompleksowa kuracja dla włosów wypadających.
My wiemy, co wypada, a co nie.
Na pewno nie włosy.
Skrzypowita. Jesteś piękna.
Jula, na biwaku najlepsza jest strawa domowa. Podgrzać ją pozwala kuchenka gazowa. Gdy relaks po obiedzie i karty rozdane, świetnie się przydają te krzesła składane.
Jula, nakręcamy do działania.
Cześć, jestem Gosia i kocham jeść. Po pysznym śniadaniu jadę rowerem do pracy. Kiedy wsunę porcję ciastek, jeszcze większą, to chce mi się tańczyć. Po dobrym obiedzie czasem czuję się ciężko i na nic nie mam ochoty. Ale mam na to sposób. Verdin Complex uwalnia od ciężkości po jedzeniu, pobudza trawienie zależne od wspólnej pracy wątroby, żołądka i trzustki. Uczucie ciężkości znika, a ja idę na spacer z Tomkiem. Verdin Complex działa i ty działasz. Pijesz herbatę do posiłku? Spróbuj Verdin Fix, także o smaku Earl Grey.
Nikt nie wie, jakie masz marzenia. Te, które chowasz w sercu. Nie daj sobie wmówić, że nie możesz ich spełnić. Pozwól swoim marzeniom rozwinąć skrzydła. Poczuj się wolny. Lotto. Zacznij marzyć.
Pamięć potrafi nas zawodzić. Do niedawna miałam z nią same problemy. Nie pamiętałam imion i dat. Wszystko musiałam zapisywać.
Rozwiązywanie krzyżówek przestało już sprawiać przyjemność.
Na szczęście znajoma poleciła nam Bilomak Plus. Listę zakupów mam zawsze w głowie.
Bilomak Plus zawiera aż sto dziesięć miligramów ginkgo biloba w jednej kapsułce. Wybierz Bilomak Plus, bo nie warto przepłacać. Teraz w opakowaniu ekonomicznym trzydzieści kapsułek gratis.
Bilomak Plus. Pamiętasz o wszystkim.
Wiem, że we wnętrzach mogą występować cząsteczki formaldehydu. Dlatego wybrałem farbę Magnat, która oczyszcza powietrze z formaldehydu, obniżając jego poziom nawet o dziewięćdziesiąt osiem procent. Magnat. Farba, która dba o ciebie.
Dobrze jest mieć zawsze pod ręką to, co jest niezbędne. Sięgnij po trzywarstwowy ręcznik kuchenny Foxy Tornado za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Oferta trwa do niedzieli. Tesco. Ciesz się tym, co dobre.
Na program zaprasza Mlekowita, fundator nagród w loterii Polska Mlekowita na cały dzień.